Witam. No i to teoretycznie miał być to miało być to jakieś starcie, jaki, jakaś tam debata, ale wychodzi wywiad, wywiad z monistą. No właśnie, czym jest w ogóle monizm?
Witam. To dla mnie, jak ja rozumiem na przykład swój monizm, to nawet bym się bardziej określił panteistą, bo monizm jak jest taki trochę tam nie za miękki i no, bardziej skłania do perspektywy ateistycznej lub naturalistycznej niż do czegoś bardziej uduchowionego. No to monizm, panteizm rozumiem jako określenie rzeczywistości, albo przynajmniej, no tak, ujęcie rzeczywistości. Jak właśnie mamy takie najbardziej podstawowe dualizm kontra monizm, no to mój monizm w kontrze do dualizmu polega na tym, że nie traktuje, że mamy na przykład rzeczywistość materialną i duchową, nie, że mamy duszę i ciało, nie, że jest dobro, zło, tylko że jednak wszystko poprzez wzajemne oddziaływanie w jednej rzeczywistości, w jednej, nazwijmy to, czasoprzestrzeni, w jednym świecie jest, nazwijmy to, jedną stroną relacji, jedną, jedną stroną monety, ale w końcu to jest ta jedna i ta sama moneta, czyli można powiedzieć, poprzez świadomość zła możemy doświadczyć dobro. Jesteśmy przynajmniej nie tyle co doświadczyć, to jesteśmy świadomi odrębności tego i zarazem wiemy, czym jest jedno, a czym jest drugie. Oraz w ujęciu bardziej mm, egzystencjalnym, bardziej ontologicznym, no to mój monizm, albo przynajmniej mój panteizm mamy, że mamy jedną substancję, którą jest, nazwijmy to Bóg, jest materia, jest duch, jest, jakbyśmy to chcieli, nie chcieli tego nazwać, i on jako podstawa każdego bytu, tak właśnie mamy, mamy, jak patrzymy na rzeczywistość, to mamy właśnie skończone formy, jak mrówkę, człowieka, ptaka, lodówkę i tak dalej, ale w, w tych wszystkich zróżnicowanych formach możemy wyodrębnić wspólną podstawę, jaką właśnie jest na przykład materia, atomy i tak dalej. I tak właśnie w jednej rzeczywistości mamy jedno, nazwijmy to, tworzywo, które powiedzmy przez podział objawia się nam w różnych formach. Tak jak właśnie ja i ptak na pierwszy rzut oka nie jesteśmy tym samym, ale po głębszym zbadaniu ja i on jesteśmy przejawem tego samego istnienia, które jest naszą rzeczywistością.
No dobrze, no to teraz przedstawię się ja. No i niestety monistą nie jestem, tylko albo pluralistą, znaczy tym, kurde. No niestety mam problem z wymową. Pluralistą albo dualistą.
I o co chodzi? No, pluralizm to jest właśnie odrębność, czyli zaprzeczenie tej ciągłości bytów, ciągłości materii, że wszystko jest takie ponarozdzielane, odrębne, a dualizm to jest no troszeczkę no, dwójkowe, że są dwa światy i tam różnie oddziaływujące, no ale na pewno jestem daleki takiego poglądu holistycznego, znaczy niby jestem holistą, znaczy holistą, holistycznego podejścia do świata, że wszystko się tak no niby uzupełnia, no ale jednak to jest troszeczkę jak klocki Lego, że no jednak rozłączne, a nie ciągłe, że no nie jak te klocki sklejam, to jednak one cały czas ten swój byt oddzielny mają, tylko no niby tworzą jakiś egzobyt taki potężny, ale on jest podzielny, strasznie mm, niespójny, trzyma się, bo trzyma trochę jak samochody w Demoludach. No ale no, no tak, mniej więcej o to chodzi właśnie, że odrębność substancji, że nie wiem, no niby ptak jest tą materią tą samą, ale jednak już innego spoiwa właśnie. Innej natury, innego myślenia, innej perspektywy właśnie, to trzeba byłoby zaznaczyć perspektywy. No i w sumie przejdziemy już do drugiego pytania, bo to jest w sumie takim kluczem wywiadu. Natura duszy. Czym jest według monisty?
To moim zdaniem według monistycznym, a bardziej panteistycznym wizji rzeczywistości nie ma miejsca na duszę, bynajmniej na jakąkolwiek oddzielną jaźń, tylko że po głębszym analizie rzeczywistości dochodzimy, że nasze jednostkowe ja jest tylko czasowe i skończone, a tak naprawdę to, powiedzmy, bardziej teistyczne światopoglądy uznają za duszę, czyli coś wiecznego w człowieku, no to właśnie to jest to życie, istnienie, które powiedzmy dostrzegamy na zewnątrz siebie, a zarazem my mamy je w sobie.
A ja znowu powiem, no starożytni Grecy właśnie wymyślali, że to jest mm, spoiwo. Takie spoiwo materii, no i teoretycznie ducha, no ja to już do, dodaję od siebie. To jest właśnie ten mój, mój przejaw dualizmu, że świat materialny i świat duchowy, że dwie substancje oddzielne i dowodem właśnie rozdzielności ducho- spirytyzmu, duchowości od materializmu jest to, że materializmem nie da się tego pojąć, w ogóle nie widzę, nie słyszę, nie czuję, tak jakby, no trochę jak niebo w chrześcijaństwie, <laughs> też nie widać, nie słychać, yy, nie, niby tam jacyś ludzie byli, ale powie ci teolog, że no z nieba nie da się już wrócić, tylko Bóg i aniołowie mogą, tak, <laughs> taka trochę no spekulacja wychodzi.
Właśnie, bo dla mnie tak ze światem duchowym, spirytystycznym jest, no i powstaje taki trochę dualizm. Z tego dualizmu rodzi się trochę no, metempsychoza, taka transmigracja, gdzie ten duch wchodzi się, wciela w ciało, takie sprzężenie materii z duchem. No i oczywiście no, fizyka daje różne przykłady, że no, atomy są luźne między sobą i to dopiero oddziaływanie je spaja ze sobą razem sztywno, bo normalnie by przenikały przez siebie. I właśnie dla mnie jest dusza troszeczkę takim spoiwem, trochę jakby... Znaczy nie, dusza to jest taka substancja duchowa, ale jest sklejona za pomocą umysłu z ciałem. Właśnie co jest ciekawe, Towiański mówił tam, że duch mój porzuca jak zwiędłe skrzydła ciało i duszę, czyli co tu duchem, co tu duszą. No, dla niego dusza to taki trochę mój umysł, a dla mnie dusza to jednak duch, mój byt. Właśnie jestem lunatykiem i pamiętam swoje różne epizody udokumentowane, że tak to powiem, z różnymi świadectwami. Kiedy chodziłem po domu, to już przejaw, właśnie ludzie przypisywują, że a, umysł to jest mój byt i tak dalej, a ciało chodziło bez mojej kontroli, bez mojego bytu, w ogóle ingerencji. Nie dość, że chodziło, to nie było, nie był to jakiś robot, który sobie chodzi na jakiejś tam mm, funkcji, na jakimś głupim programie i poza ten program nie wyjdzie, tylko to ciało odbierało bodźce, jeszcze interpretowało i wykonywało. Właśnie rodzice mi polecenia wyda- wydawali, że tam idź spać albo połóż się. Ja to wykonałem, tak? Czyli wyższe procesy zaszły, a jednak mojego bytu nie było, a jednak mojej duszy nie było. Właśnie przypomina mi się Nietzsche, który mówił o wduchawianiu, że człowiek się wduchawia, tak duch się rozrasta tak entropicznie, aż w końcu wychodzi na zewnątrz, wychodzi poza obręb taki solipsystyczny człowieka i infekuje innych, tak jakby.
Tak właśnie poruszyłeś temat, że materialistycznie nie da się odjąć duszy, bo jej na przykład, co powiedziałeś, nie widać, nie czuć, nie, nie słychać i tak dalej. No to skąd pewność, że, albo jakie masz przesłanki, że coś takiego faktycznie w tobie jest, a nie jest to twoim, powiedzmy, wyobrażeniem?
No powiem no krótko, no empiryzm, no co ja mogę więcej, no ten lunatyzm mój, no ale no, żeby nie y, cały czas wałkować tego lunatyzmu mojego, no to jeszcze powiem właśnie o solipsyzmie. Dlaczego ja jestem pluralistą właśnie, że każdy człowiek ma swoją wizję, swoją perspektywę, myśli po swojemu i w monizmie to powinienem być no spójny jakoś, jakaś spójna łączność, a tutaj tego nie ma. Często widzę ludzi, którzy w ogóle nie przejawiają teorii umysłu, co jest takim przykładem właśnie takiego holocentrycznego patrzenia, że jak ja się patrzę na to, a ktoś naprzeciwko mnie, to nie widzi tego, co ja, tylko coś innego. Pamiętam te, te wykazywanie empatii na psach, że są dwie piłki, jedna zasłonięta dla mnie, a druga odsłonięta. Jak powiem podaj piłkę, to nie poda tej, co widzi, tylko to, co ja widzę i on widzi.
No a jednak właśnie są różne zgrzyty, różne walki natur, że tak to powiem. I tutaj narusza to ciągłość w, mo- w mojej perspektywie. Co jest takim no, troszeczkę zaprzeczeniem materi- właśnie na płaszczyźnie materialnej samej yy, monizmu.
To ja bym może sprostał, bo to, co powiedziałeś, no to teoretycznie monizm powinien to zakładać i jednocześnie wykluczać, a jednocześnie no tak nie jest. Jeżeli właśnie powiedziałeś, że mamy konflikty różnych natur, no to przecież na początku swojej wypowiedzi zaznaczyłem fakt, że mamy różne oddzielności, jak na przykład jesteśmy w stanie rozdzielić zachowanie zło od zachowania dobrego, a jednocześnie jest to ciągle no, różna strona tej samej monety, czyli mamy powiedzmy bardziej ogólność życie, istnienie i można żyć właśnie jak, nazwijmy to jak świnia, a możesz żyć jak dostojny, nazwijmy to jak rycerz, ale nadal masz ten wspólny mianownik, czyli że będziesz żył. Ale jak będziesz żył, no to możesz w rzeczywistości różne sposoby. Możesz właśnie na sposób taki czy inny, możesz się odnosić do tej rzeczywistości tak, a nie inaczej, jak właśnie my rodząc się w poszczególnych środowiskach, w poszczególnych rodzinach, które przekonują nas takie, a nie inne poglądy, jesteśmy, nazwijmy to, wychowani w takich, a nie innych wartościach. Oczywiście patrząc na tę samą rzeczywistość, co osoba wychowana w innych wartościach, postrzegamy ją tak, jak nasze nam przekazane nam warto- no, wartości zaszczepiły w nas, nazwijmy to, patrzenie na dane rzeczy. Jakby mamy w różnych cywilizacjach oczywiście dualne rozumienie na to, co jest dobre, niedobre, ale jednocześnie w różnych cywilizacjach to, co dla innych jest nazywane dobrem, dla innych jest rozumiane jako złe. Właśnie jak się odwołać do Nietzschego, no to jego moralność panów i niewolników na tym genialnie to pokazuje, że niewolnicy nazywają dobrem to, co dla pana jest złem i na odwrót. To, co dla pana jest dobrem, dla niewolnika jest złem, mimo że wszyscy istnieją w tej samej rzeczywistości, patrzą na to samo, ale nazwijmy to przez swoją odrębność oczywiście, bo monizm nie twierdzi, że nie ma odrębności pomiędzy mną a piłką, ale bardziej pierwotnym naszym mianownikiem jest to, że ja i ta piłka jesteśmy zbudowani z tego samego i w ujęciu rzeczy, w szerszym ujęciu jesteśmy praktycznie innym przejawem tego samego, czyli innym przejawem istnienia albo innym przejawem życia. A druga sprawa, twój lunatyzm, o którym powiedziałeś, no to czy według ciebie dusza, albo przynajmniej ten już dualny świat odróżniony od materii, no to czy to jest coś właśnie więcej niż tylko twoja samoświadomość i twoje myślenie? Bo jeżeli właśnie stawiasz tezę, że ty nie byłeś świadomy swojego, nazwijmy to, to co robi twoje ciało, ale oczywiście nie, ono nie robiło czegoś wbrew tobie, bo na przykład reagowałeś, jak sam powiedziałeś, że rodzice wydali ci polecenie, ty, twoja powiedzmy część świadomości, może na przykład nie cała, ale część była w stanie to odebrać, no to powiedzmy inna część poszła sobie gdzieś, była mniej albo, mniej albo bardziej aktywna, ale nadal istniała w twoim ciele, nie uciekła ci poza ciało i można powiedzieć, że też idąc dalej nie będzie istniała, kiedy twoje ciało pójdzie do ziemi. No chyba że przyjmujesz inną definicję duszy.
No nie, no ja już powiedziałem, że dla mnie to jest właśnie taki spirytystyczny duch, taka substancja pozaziemska, no. Ale dobrze.
To ja bym właśnie zarzucił, że chyba troszeczkę za mało przesłanek daje, żeby twierdzić, że jest coś faktycznie jakaś pozaziemska substancja pochodząca skądś tam, <laughs> no, z chrześcijaństwa.
No niestety jestem w tym samym dol, doł, dołku co teiści, których się spytasz, a pokaż mi niebo, a pokaż mi piekło. To jest ciekawe, w sumie u Żydów bo było tak, że piekło było na ziemi. Szeol to były tak naprawdę doliny na ziemi, gdzie hen, hen daleko za górami, za lasami. Takie poczekalnie na niebo, czyli zbudowanie nowego, lepszego świata tu, na ziemi. Ale
No to, no to moim zdaniem to jest właśnie klucz, a przynajmniej bardzo monistyczne podejście do tej sprawy, bo monizm też, panteizm,
no bo Semici są monistyczni, bo dualizm to jest właśnie domena Indoeuropejczyków i Irańczyków, a nie Semitów.
właśnie, no to właśnie to jest bardzo ciekawe, że akurat w chrześcijaństwie, czyli tej fuzji pogańsko-żydowskiej, wystąpiło takie, można powiedzieć, przełom w, na, przełom w skupieniu się na zaświatowym niebie, a nie na tu i teraz, bo to i teraz to jest tam właśnie domena szatana. No, ale wracając, że w monizmie, w panteizmie nie, nie wierzymy w jakieś, powiedzmy, zaświaty, które są tylko, powiedzmy, wyobraźnią, ale wszystko odnosi się do człowieka tu i teraz. Na przykład mamy chrześcijańską koncepcję Królestwa Bożego, no to z perspektywy panteistycznej to nie będzie, że moje tam dusza, czyli coś nie wiadomo co pójdzie gdzieś tam nie wiadomo gdzie, tylko że osiągnięcie Królestwa Niebieskiego to jest stan istnienia, oczywiście stan mentalny, który polega na odnoszeniu się do rzeczywistości i życia w, nazwijmy to, wiecznej szczęśliwości i czucia, że jedności na przykład właśnie z Bogiem i Chrystusem.
Ale dobrze, no to w sumie kolejna część wywiadu. Jak wygląda metempsychoza, czyli ta migracja duszy w świecie?
No to moim zdaniem, jeżeli nie ma w wizji panteistycznej miejsca na coś takiego jak dusza, albo przynajmniej, że dusza poza naszym materialnym ciałem, tylko nasza jaźń, nasza podmiotowość jest ograniczona do ciała, to trzeba właśnie znaleźć coś ponad nasze ciało, które powiedzmy dzielimy z całą rzeczywistością i tym właśnie jest samo życie. Można powiedzieć, że my dostajemy życie, życie się w nas zagnieżdża, sami powiedzmy jesteśmy tym życiem i jedną powiedzmy stanem istnienia jest na przykład nasz stan, w którym mamy świadomość, stan istnienia naszego ciała, że mamy świadomość, upodmiota, upodmiotawiamy się, ale potem oczywiście przychodzi, no, oczywiście jak w każdym życiu, śmierć i nasza, można powiedzieć, świadomość się rozmywa, przestaje istnieć, się wyłącza, tak jak powiedzmy się nagle włączyła, ale nasze ciało, które oczywiście jest żywe, staje się pożywką dla innego życia, jak właśnie robaczków, dla ziemi, dla kwiatów, które potem wyrosną z tego nawozu albo będą gniły w trumnie. I tak właśnie życie, które wlało się w nas, wyleje się w nas i da pożywkę kolejnemu życiu, które oczywiście w tym całym łańcuchu istnienia i współoddziaływania da, wyrośnie kolejne życie i tak istnienie, a przynajmniej życie życia będzie się toczyć wiecznie.
A to teraz ja powiem pluralistycznie, czym jest dla mnie metempsychoza, czyli no tak jak mam tu tego ducha jedną substancję, materię drugą substancję, to, to dochodzi jeszcze trzecia substancja, umysł, który to spaja, że tak to powiem. No i możemy powiedzieć, no troszeczkę to reinkarnację zahacza, że po prostu porzucam, tak jak Towiański mówił, że porzucam ciało i duszę, znaczy duch mój porzuca ciało i duszę i nowe przyoblekam. I to tak właśnie w moim ujęciu to takim rozdziałowym oczywiście, że dusza to troszeczkę jak pchła, która skacze z materii na materię. Takie dwa równoległe światy, które w ogóle, właśnie co jest ciekawe, no tak, bo wcześniej zarzucałem, znaczy nie na filmie, ale dawno, dawno, dlaczego jest ten duch, ale jednak oddziałuje, jednak aniołowie właśnie niby duchy są, niby gazem, a jednak oddziałują z materią, z ciałem stałym, jak to się dzieje, to bym powiedział, że mam ten świat, płaszczyznę spirytystyczną i płaszczyznę materialną, które są do siebie prostopadłe, czyli w jednym punkcie się ze sobą stykają, ale reszta jest rozłączna i dlatego dzięki temu ta metempsychoza jest właśnie możliwa i dlaczego w ogóle oddziałujemy w świecie materialnym.
To bardzo fajnie, że podjąłeś, przytoczyłeś Towiańskiego.
No to...
To moim zdaniem to bardziej się odnosi do mm, takiej rozmytej, monistycznej koncepcji rzeczywistości, że nasza dusza i nasze ciało, nasze coś, z czym my się utożsamiamy, właśnie idzie do ziemi, rozkłada się, ale duch, który jest powiedzmy po, jest no, zarazem nami, ale nie jest też do końca nami, bo istnieje poza naszym ciałem, no to właśnie jest na przykład nasz dorobek, nasze dokonania, nasza rodzina, którą założyliśmy, nasze oddziaływanie na ten świat. I tak na przykład można powiedzieć, że czuć tutaj ciągle, jak, o, idealny przykład, kiedy było pożegnanie Angeli Merkel i została urządzona defilada wojskowa, to niektórzy komentatorzy mówili, że no to jednak to ciągle czuć tego ducha trzeciej Rzeszy. Oczywiście tam <laughs> swastyki i czegoś takiego nie było, ale byli niemieccy żołnierze, oczywiście w tym przypadku wszyscy biali, maszerujący z pochodniami i żegnający swoją panią kanclerz. I to, i to właśnie jest ten duch, coś nie, nie jednostkowego, ale coś, nazwijmy to, wiecznie żywego, czyli nazwijmy to atmosfera, mm, zewnętrzne, materialne mm, przedmioty, które są utożsamiane z tym danym zjawiskiem, jak na przykład twórczość Towiańskiego czy dorobek trzeciej Rzeszy, to że jednak nie ma miejsca, żeby bynajmniej w tym cytacie Towiańskiego dusza, albo bynajmniej, że coś naszego, które zarazem, no, z twojej wypowiedzi tak wynika, że jest, a zarazem nie jest naszym ja, że raz sobie mieszka w tym ciele, a zarazem przeskakuje gdzieś tam dalej, no to bardziej do tego pasuje, że to życie było we mnie, było w moim ciele, było w moim umyśle. Niestety umysł i ciało się rozpadło, poszło do ziemi, ale życie nadal wychodzi poza moje ciało, tak jak do niego weszło i oddziałuje dalej na szerszą rzeczywistość.
Czyli to jednak no taką dwupłaszczyznowość tworzy trochę.
Jakbyś się do tego odniósł, no to niestety nie, bo życie też nie można tego traktować jako abstrakt, że tam życie jakiś powiedzmy bożek pogański czy coś takiego, tylko że mamy bardzo konkretne, nazwijmy to, formy tego życia, że życie nie istnieje bez jakiejś materialnej formy, że jak żyje nasze ciało, to potem z tego, jak ciało już powiedzmy będzie żyło mniej, czyli stanie się zwłokami, a potem jeszcze kompostem, da życie robakom i pożywce, nazwijmy to całym, yy, całemu królestwu roślin i zwierząt, mimo że my już nie czujemy życia w naszym ciele, które było przed śmiercią.
No to ja jeszcze podam argument mojego pluralizmu, entropia, że no, jednak świat się powiększa, powiela, dlatego co jest, cały czas dochodzi. To magicznie jakoś, tak jakby no mm, w sposób nieprzewidziany w ogóle poza, poza ośrodkiem bytu. Coś tutaj dochodzi, czyli a monizm zakłada recykling, czyli no zachwiany jest recykling materii.
No ale, no ale przecież znamy przykłady z rzeczywistości, że nazwijmy to dwa przechodzi w trzy. To jest na przykład o, jak leciało mi słowo z głowy. I to jest właśnie płodzenie nowych form życia. Właśnie z dwójki rodziców rodzi się jedna albo nawet więcej dzieci. Że skończone formy materii jednak są, wejść w taką relację, że się poszerzają i mamy na przykład więcej tego życia, albo przynajmniej więcej, no tak, mamy więcej życia i więcej materii, która się poszerza w świecie.
Trochę taki niekontrolowany potok.
No, skontrolowany, kontrolowany. Życie samo, przynajmniej życie samo może siebie, powiedzmy, ograniczyć, tak? Od katastrof naturalnych po, <laughs> nazwijmy to, zakłady higieny społecznej, które były bardzo popularne w dwudziestym wieku.
No akurat Jasenovac to nie, nie pasuje tutaj, ale...
Powtórzysz?
Jasenovac, ten chorwacki.
A, no.
Strasznie niesanitarny był, że tak to powiem. I okrutny. No i w sumie miałem przedstawić wywiad z monistą.
No.
Jest koncept duszy, jak to funkcjonuje, a raczej jego brak.
Albo bynajmniej jej braku.
W sensie duszy brak.
No tak.
Takiej e, substantywnej. No cóż, było miło, fajnie się rozmawiało. Możliwe, że w przyszłości będzie ten monista się odzywał.
Dzięki wielkie za zaproszenie.
Yy, tak. No i cóż, może jakieś jeszcze ostatnie słowa?
No, bardzo fajny kanał, bardzo wartościowe, że tworzysz takie treści, można powiedzieć, powielasz głębszą refleksję nad rzeczywistością. Oczywiście no, do swoich możliwości, ale że bardzo fajnie, bo brakuje, przynajmniej na polskiej scenie, takich no, ludzi głęboko myślących i może w przyszłości uda ci się wyhodować z tego małego nasionka wielki kanał, który będzie no, bardzo wpływowy i będzie wpływał na ludzi w jak najbardziej pozytywnym sensie.
No cóż, to ciepłe słowa, dziękuję, ale trzeba się niestety rozstać.
Dziękuję bardzo.